Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy takim grubym chłopkiem. Widzicie, jaki piękny ludzik. Korpoludzik. Jestem ludkiem, korpoludkiem. Lubię grube, dziwne rzeczy. Nie. Tu jest mój brat obok. Gdzie on tam jest? Gdzieś tam. Się tam. Do mnie on jest. Czekajcie, muszę się obrócić. Cięcie na chwilkę i widzimy się za chwilkę. Gram, dzień dobry, już jest koniec cięcia. Gram na serwerze Jasience i będzie fajnie. Cięcie na chwilę! Dobrze. Jesteśmy z powrotem. O, pojawiło się. Szybki teleport. Skywarsy oczywiście, że bo ja lubię. To za dziwny korpolud. Patrzcie na to, jak pięknie. Uuu, wyleciałem. Ginę. O. Korpoludzik, korpoludzik, korpa, kor. Nie no, nie chce mi się iść. Korpolud. Kurde, podoba mi się ten skin lawy. Dzień dobry, panie lawo. Czekaj, chcę tak jakoś zajebiście wskoczyć. I nie. Odejam sonki. Dobrze, ten odcinek będzie za długo trwał. Ale pięknie poszłem, dobrze. Są mapki. Gdzie są mapki? Nie widzę tu mapek. Skywarsy. Też chcę. A, miej. O, są mapy, ale dobrze. 0 na 8, 0 na 8, 0 na 12, 0 na 12. O tu ci panowie patrzą. Przepraszam panów. Może gdzieś się panowie doło... Tu chcę, gdzie jest 6 tylko dla VIP-ów. No co za chamciore. Wiecie, jak ktoś jest VIP-em? Wiecie, oczywiście ja jestem VIP-em. Jestem VIP-em.
<clears throat> Nieprawda!
Każdy to potwierdzi, że jestem VIP-em. Jestem super VIP-em. Ha, ha, ha. Ej, i słuchajcie, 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 słuchajcie. Wszystko mnie słuchajcie. Mam do was challenge. Kto lubi
Graj!
Kto lubi Stew, daje łapkę w górę. Pod tym odcineczkiem. Kto lubi Stew? Kto lubi Stew? Kto lubi Stew? Daj łapkę w górę pod odcinkiem. Prawda? Czemu to się nie chce nacisnąć? Teraz mogę? A ja chcę... Już nie da się.
Dlaczego się nie da? Żebym nie mógł wchodzić na Skywarsy. Żebym nie mógł wchodzić na Skywarsy. Nie da się. Jesteś cysak. Się muszę zalogować. Nie, no nie. Nie będę się logował przez was. <coughs> Ale dlaczego się nie da? Dobra ludzie, ja to garnę i będziemy przy cięciu. Dobra ziomki, na coś weszłem. Klikamy byle coś weszłem. Ale się czekam, widzicie, już jest jeden super. Sklep
Kup sobie wszystko.
Chciałabym kupić to, nie stać mnie. A na to mnie stać? Nie stać mnie. A na to mnie stać? Dostępne tylko dla VIP. Aha, bo ja się nie zalogowałem na VIPa. Co on ma? Co ja kupiłem? Łuk, odrzut, jeden strzał. O dobrze! Zakupiłem nowy tryb! Ale fajnie. 13, 11, 10. 60 minut, dlaczego tak dużo? Ja robię cięcie i widzimy się zaraz. Nie? Już jestem wszyscy. Wszyscy, co mnie oglądają i mnie subują, to są za fajnymi gośćmi. Szybko, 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 wszystko trzeba robić na szybko. O, wędka, najlepszy item. Kurde, gdzie to jest? Błagam was, jak jesteście na Skywarsach, to opłaca się brać wędki. O, zrespawniły się moje itemsonki. <coughs> Kaszlek stary dziad, hi, hi, hi. Tak. Tak. Kurde, ktoś już zginął. Ja sobie zostawię.
Masz łuk. Patrz, czy ktoś do ciebie nie idzie.
Dobra, ja na razie
Patrz, czy ktoś do ciebie nie idzie.
Nikt nie ma prawa. O ty frajerze. Ktoś mnie próbował tu bić? Nie ma, nie ma tak łatwo. Jedyne co może robić, to kupkę. Ego ja się tu bronię. Mam mury obronne. Frajerze. Tra-la-la-la-la.
Murował wodę. Lód!
Czego wy się tam chicheracie?
Zniszcz lód!
Sześć. Będę niszczył lód. Będę miał wody dużo. Tylko tu sobie tak zablokuję, żeby mi nie przeszkadzała.
Ja bym ci radził wejść na drzewo.
Ale mi się nie chce, jestem zbyt wielkim leniem.
Hip, hip. Hip, hip. Czekaj. Hip, hip. Hipciu. Hipciu, patrz, co ja mam. Jajuszka smakują ci? Gdzie, skąd do mnie? Ty kurde chcesz?
Ja bym ci radził w niego wlać.
Chcesz jajuszek? Ty kurde chcesz jajuszek? Właśnie. O, mam jeszcze jajuszka. Co kurde? Co kurde? Już nie mam, wiesz? Patrzcie, patrzcie, jak go zdejmę. Patrzcie teraz na to. Gdzie jest mój łuk? Jajuszka! O ty, takie frajer.
Masz ją?
Masz go! Czego nie umie strzelać? On ma jakąś obronę przed strzałami. A, moje strzały w niego trafiają, widzicie? Czego moje strzały nie trafiają w niego? Dlaczego tak jest? Co mi się stało? Co ze mną się dzieje? To jest nie fair. Widzicie, ja w niego strzelam. Jak pupcia, a... Widzicie? A mu działają strzały. On, ten frajer mi coś zrobił. O ty, kurde, chcesz wędki?
Ale lekko, lekko.
Masz wędki, frajerze. I mnie nie złapiesz. Kici, kici.
Wylej lawę.
Kotku. Mały dupku.
Wędką, wędką!
Kici.
Ale wyjdź tam!
Kici, kotku.
No!
Kici, kotku.
On do łuku z ciebie
Kurde! Co za frajer, gdzie ty tu?
Zjedz koksa.
Masz wędką, masz wędką, wynoś się. Wynoś się.
Koksa zjedz.
Wynoś się mi.
Koksa zjedz.
Mam dużo jabłek.
On ma łuk.
O ty frajerze.
Idzie do ciebie.
O kurde, mam wędkę, uważaj. Nie próbuj nawet. Nie próbuj się zbliżać.
No szybko!
O ty. Ani mi się waż. Nie wolno mi tu wchodzić.
Lawę, lawę! Lawę!
Nie wolno mi tu...
Lawę wylej!
Ja mu nie dam.
Ale masz lawę, wylej ją! To ci nie przejdzie!
Nie wejdziesz mi tu! Wynocha! Co on zrobił z moją lawą? Ty frajerze! Będę... No co za gruby grubas! Gdzie on jest? Ty! Chodź tu! O ty kurde! Nie dam się! Nie dam się ci, kurde! Chodź tu! Chodź tu, ty frajerze! Chodź! Wychodzę! Obrażam się! No grubasa! Ale co z tego? Nagrywam dalej! 9 minut! Będzie 10, to kończę i nagrywam następny, bo mnie to korci. Wchodzimy w Jasia MC. Co się zbagowała mi gra, no co jest?
Refresh, refresh.
O nie! O nie! Nie! Co się stało? Co się dzieje z komputerem? Cięcie. Dobra, goście, koniec odcinka, będzie następny.